Stoimy przed samochodem Rosenbauer Panthera. Jest to jeden z najnowocześniejszych wozów ratowniczo-gaśniczych na świecie. Firma Rosenbauer jest największym na świecie producentem takich wozów. Wyprodukowała ich ponad 1000. W Polsce znajduje się 10 i właśnie dziesiątym jest radomska Pantera. Spośród tych 10 jest to samochód najnowocześniejszy, dlatego że posiada całkowicie LEDowe oświetlenie. Część wyposażenia także jest nowatorska. Między innymi ten samochód posiada jako jedyny tylną oś skrętną. Główny zbiornik wody ma pojemność 12 ton. Oprócz tego jest 1500 kg środka pianotwórczego oraz 1000 kg proszku gaśniczego. Szczególną cechą tego samochodu jest to, że ma bardzo wydajne pompy. Wydajność pomp to jest 6000 litrów na minutę. Bardzo duże przyspieszenie, bardzo duża moc silników. Ten samochód musi według przepisów prawa w ciągu 3 minut dojechać w najdalszy zakątek lotniska. Po 2 minutach już musi zużyć ponad połowę środków gaśniczych. Jest na wyposażeniu lotniskowej Straży Pożarnej utworzonej na mocy decyzji ministra spraw wewnętrznych. Lotniskowa Straż Pożarna w Porcie Lotniczym Radom jest w krajowym systemie ratownictwa. Oczywiście ten samochód ma prawo działać nie tylko na terenie samego lotniska, ale także w promieniu ponad 9 km od niego. Tak naprawdę na obszarze całego Radomia ma na wyposażeniu wszelkie środki ratownicze, także do ratowania zdrowia i życia pasażerów. Razem z samochodem otrzymaliśmy także kompletne wyposażenie dla 12 strażaków. Jest to kompletne umundurowanie, specjalne ubrania, hełmy, rękawice, buty. Już na miejscu będą się oczywiście odbywały kolejne szkolenia. Przyjadą tutaj przedstawiciele firmy Rosenbauer, między innymi także kierowcy testowi. Nasi strażacy będą doskonalili umiejętności związane z prowadzeniem tego pojazdu, ale także z prowadzeniem pojazdu i jednoczesną obsługą dwóch działek, działka dachowego, działka zderzakowego. Tu też taka ciekawostka, działko dachowe ma imponujący zasięg, przy zwartym strumieniu wody jest to 85 metrów, przy rozproszonym ponad 100, odpowiednio mniej przy działku zderzakowym, jego zasięg wynosi 45 metrów, przy rozproszonym strumieniu wody jest to prawie 80 metrów.